Zaczyna działać już po trzydziestu minutach. Waluset Noc Plus szybko przywraca sen. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Tradycyjny produkt leczniczy roślinny z określonymi wskazaniami, wynikającymi wyłącznie z długotrwałego stosowania.
Hej, a co ty tu robisz?
Idę do apteki.
Do apteki? A co się dzieje?
Łapią mnie skurcze. O, ty pewnie będziesz wiedziała. Muszę kupić jakiś magnes.
Jakiś magnes może nie wystarczyć. Kup Neomag Skurcz, bo przyda ci się jeszcze potas, a dodatkowo masz też witaminę B sześć.
I to wszystko jest w tym Neomagu?
Tak, komplet składników w jednej tabletce. A do tego Neomag Skurcz jest u nas w aptece w świetnej cenie.
Super! Idę po Neomag. Dzięki za poradę.
Neomag Skurcz. Więcej niż magnes. Choroba wywoływana przez najczęstsze w Polsce meningokoki typu B zaczyna się niepozornie, a w ciągu dwudziestu czterech godzin może doprowadzić do sepsy.
Dlatego tak jak my zapytaj pediatrę o szczepienie przeciwko meningokokom typu B.
Idealna biel? Oto mój sekret. Nowy Vizir z efektem Fery. Łączy moc usuwania tłustych plam i technologię zapobiegającą osadom. Działa skutecznie w zimnej wodzie i krótkim cyklu. A ty oszczędzasz do siedemdziesięciu pięciu procent energii. Vizir! Bielsze nie będzie!
Chwytaj szczęśliwe chwile, gdy dostajesz szansę od losu. Bo każda okazja jest dobra. Podaruj Lotto na szczęście.
Już we wtorek w Fakcie ruszają wypłaty trzynastek. Sprawdź, ile dostaniesz, zasady i terminy wypłat. A także pierwszy tom kultowej sagi o ludziach lodu. Odkryj niezwykły świat pełen tajemnic, emocji i miłości. Fakt. O tym się mówi.
Zwycięstwo, które zmieniło bieg wojny. Odwaga, która przeszła do historii. Superprodukcja o bitwie o Monte Cassino. Czerwone maki. Tylko w kinach. Podstawą szczupłej sylwetki jest szybki metabolizm. Niestety po czterdziestym roku życia metabolizm może spowalniać, przez co waga rośnie. To nie twoja wina, ale możesz coś z tym zrobić. Sięgnij po Liporedium czterdzieści plus. Liporedium czterdzieści plus zawiera substancję wspierającą metabolizm, a także wyciąg z kolanitida, który wspomaga spalanie tłuszczu. Dzięki Liporedium czterdzieści plus możesz wrócić do smukłej sylwetki. Liporedium czterdzieści plus. Odchudzanie nabiera tempa.
Nasze półtora procent to stała gotowość do niesienia nagłej i szybkiej pomocy. Nasze półtora procent to także najnowocześniejsze rozwiązania ratujące zdrowie i życie. A my to potrafimy robić. Płać nam swoje półtora procent. Siema, Jurek Owsiak.
Majonez dekoracyjny Winiary. Niezmienny. A może zmienić wszystko. Kanapkę w pyszne dzieło sztuki. Kilka zwykłych składników może zmienić w kulinarny sukces.
A świąteczne danie ozdobi i podkreśli smakiem. Oryginalna receptura, wysokiej jakości składniki i ten sam wyjątkowy smak. Majonez dekoracyjny Winiary niezmiennie inspiruje smakiem.
Setki godzin treningu siły i szybkości. A największym przeciwnikiem bywa nagły ból. Wtedy natychmiast wzywam R R K Max i Ibuprom R R Max. To siła Ibupromu Max w szybkiej tabletce, która natychmiast się rozpada. Ostry ból to żaden przeciwnik.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mistrz walki z bólem. Ibuprom R R Max.
Radość z przyjęcia często psują wzdęcia.
Kapsułka Ulgix Wzdęcia Max skutecznie rozbija pęcherzyki gazu i uwalnia od wzdęć. Ulgix Wzdęcia Max. Maksymalna siła na wzdęcia. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Twoje ulubione kosteczki. Dzięki nowej recepturze jeszcze bardziej wyjątkowy smak. Schogetten. Przyjemność w każdej kosteczce.
Za chwilę premiera filmu Syn Boży.
Zmieniłeś zdanie bez mojej wiedzy.
Naszą rodzinę czekają wielkie zmiany.
To jest szatan wcielony. On jest mściwy i niebezpieczny.
Możemy przestać już udawać, wuju?
Mam plan.
Jaki plan?
To jedyny sposób, żebyś była bezpieczna.
Wszystko panienki rodzinie zabrał.
Matylda w niedzielę wielkanocną i w poniedziałek wielkanocny o dwudziestej dwadzieścia w Jedynce.
Nie zostawię tego tak.
Poznajcie bohaterów jedenastej edycji.
Na co dzień mieszkam z rodzicami.
Wrócę z pracy, tak?
No nie ma nikogo. Postanowiłem, żeby poszukać szczęścia.
Jestem wesoła, uśmiechnięta.
Na pewno brakuje mi towarzystwa.
W wolnym czasie lubię oglądać filmy.
Wszystko mam, tylko brakuje jednej dziewczyny.
No właśnie. No, żeby chciała tą rodzinę założyć. Brunetki ci się podobają, słyszałam. Tak, brunetki.
Rolnik szuka żony. Nowa edycja w niedzielę wielkanocną o dwudziestej pierwszej dwadzieścia w Jedynce.
Zaczynamy.
Spotkał ją.
Basia.
Szymon.
Będzie chciał zadzwonić, to zadzwoni.
Zgubił.
Tego kwiatu jest pół światu. Ale ja chcę ją.
I znalazł.
Wszystkie Barbary, jakie u nas były.
W ramionach innego.
Koniec historii.
Panie Szymonie.
Barbara Kurdej-Szatan, Aleksy Komorowski. Dzień dobry, kocham cię. W niedzielę wielkanocną o dwudziestej drugiej trzydzieści w Jedynce.
Ja wczoraj z nim tańczyłam, nie wiem co dalej będzie. Czy mam przeprosić?
Pani przeproś.
Roześmiane Sanatorium Miłości w poniedziałek wielkanocny o dwudziestej pierwszej dwadzieścia w Jedynce.
Sponsorem programu jest producent przeciwzmarszczkowych kosmetyków dla kobiet A A. Technologia wieku Five Repair.
Dlaczego przedsiębiorcy wybierają banki spółdzielcze S G B? Bo są blisko, a z bliska lepiej widać potrzeby okolicy.
Zdecydowanie widać. Ale nie tylko okolicy. W moim banku spółdzielczym S G B dostałam kredyt nie tylko na budowę tego ekoosiedla,
ale też apartamentowców nad morzem.
A w innych bankach też mają kredyty. Ale nie mają takich ludzi jak mój doradca, który sprawy bankowe sieci moich klinik prowadzi od początku do końca. Czyli taka różnica.
Banki spółdzielcze S G B. Dobrze dbać o siebie nawzajem.
Ja też będę prezeską.
Gotowanie z dziećmi to dla mnie czysta frajda.
Ale ja się boję tego, tłustych plam.
Nawet te bardzo tłuste plamy nie są straszne. Z kapsułkami Vizir z efektem Fairy. I działają skutecznie nawet w zimnej wodzie.
Idealna biel.
Nie bój się tłustych plam z Vizirem z efektem Fairy. Vizir, biel się nie będzie.
Kup Vizir w sklepach Biedronki i wygraj Smart T V. Chronić przed dziećmi.
Setki godzin treningu siły i szybkości. A największym przeciwnikiem bywa nagły ból. Wtedy natychmiast wzywam R R K Max Ibuprom R R Max. To siła Ibuprom Max w szybkiej tabletce, która natychmiast się rozpada. Ostry ból to żaden przeciwnik.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mistrz walki z bólem. Ibuprom R R Max.
Według ekspertów nawet dziewięćdziesiąt procent Polaków może mieć niedobory witaminy D. Skąd wiesz, czy twoja rodzina przyjmuje odpowiednią dzienną dawkę witaminy D? Wypróbuj Vigantol, witaminy D trzy w kroplach z możliwością dopasowania dawki do czterech tysięcy jednostek. Vigantol w kroplach ułatwia dobranie odpowiedniej dawki i pomaga zapobiegać niedoborom witaminy D u całej rodziny. Zapytaj farmaceutę o Vigantol. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dbasz o zdrowie jamy ustnej najlepiej jak potrafisz. Ale czy twoja pasta robi to samo? Odkryj nową linię past Oral-B Pro Expert. Zwykłe pasty chronią, Oral-B robi coś więcej. Nie tylko zwalcza płytkę bakteryjną, ale także pomaga zapobiegać jej ponownemu gromadzeniu się. Nowa Oral-B Pro Expert. dwudziestoczterogodzinna ochrona. Odkryj także pastę Oral-B Pro Expert Advanced, pomagającą zapobiegać problemom, na które najczęściej zwracają uwagę dentyści. Oral-B Pro Expert. Teraz dostępna w drogeriach Rossmann.
W Dolinie Noteci, jak nikt, rozumiemy psie potrzeby, dlatego nasza karma powstaje tylko z najlepszej jakości świeżego mięsa, które potem łączymy z wartościowymi dodatkami, a następnie suszymy ciepłym powietrzem, dzięki czemu nasza karma zachowuje swój naturalny smak i aromat oraz tak ważną kruchość. Nasza suszona karma to idealne połączenie smakowitości karmy mokrej i chrupkości karmy suchej. Dolina Noteci. Więcej niż karma.
Whether I find a place in this world or never belong.
Wybierz własny styl na Zalando.
Be me.
No chodź.
Spokojnie. Wszyscy bezpieczni. Ktoś mi dobrze podpowiedział, żeby zmienić opony.
Zadbaj o bezpieczeństwo. Wejdź na oponeo kropka p l i kup opony na wiosnę.
Nowe orzeszki?
Felix Fusion.
Fiu, fiu.
Połączenie pysznych orzeszków ziemnych Felix i intensywnych przypraw curry czy barbecue daje zniewalający smak.
Chcesz?
Opowiedziałeś tak smakowicie, że aż to zobaczyłam.
Powiedziałem tylko, że orzeszki Felix są super.
Felix Fusion. Idealne połączenie orzeszków i intensywnego smaku przypraw.
Ile można o tym mówić? Trzeba jeść.
Majonez dekoracyjny Winiary. Niezmienny, a może zmienić wszystko. Kanapkę w pyszne dzieło sztuki. Kilka zwykłych składników może zmienić kulinarny sukces. A świąteczne danie ozdobi i podkreśli smakiem. Oryginalna receptura, wysokiej jakości składniki i ten sam wyjątkowy smak. Majonez dekoracyjny Winiary niezmiennie inspiruje smakiem.
W przedszkolu na domek na drzewie. W ogrodzie na mały remont. Lub na przygodę życia. Weź wygodną pożyczkę w banku P K O S A, tym z żubrem. Gdzie chcesz, przez internet lub w oddziale banku. R R S O dziesięć i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych procent. Bank P K O S A. Bierz życie za rogi.
Nie, no dziewczyny, hello, jaka ze mnie sztuka. No, sztuka mięsa. Tak czy inaczej, smakowity kąsek.
A, a, ja zawsze myślałam, że najbardziej liczy się wnętrze.
No weź, wnętrze też mam palce lizać. Tada!
Idealny smak berlinek to wysokiej jakości mięso, mieszanka ośmiu przypraw i wędzenie dymem bukowym. Bez zbędnych dodatków, po prostu smakowicie. Są parówki i są berlinki.
Hashtag no filter. No i berliniście.
Mistrzu, czy to jest ta sławna?
Tak, eksportowa Krakusa. Wolno gotowana, delikatna.
Mistrzostwo.
Krakus, mistrz szynki. Spróbuj też szynki od szwagra. Tradycyjnie wędzona. sto procent szynki w szynce.
Sponsorem programu jest producent naturalnych gryzaków dla psów Dolina Noteci.
Sponsorem programu jest Zbyszko, producent napoju Polo Cocta. Sponsorem programu jest właściciel biura podróży Itaka, organizator wakacji Lato dwa tysiące dwadzieścia cztery.